Hello there!
W ogóle możesz na plusza chyba nie brać, albo na ten.
Dzień dobry wieczór, z tej strony Franek czternaście K R K, a dzisiaj sobie zagramy z Lordem Wuderem i Narsky Play i Lord... Cipac!
<laughs> Nie, nie.
Lord y, ci a, as. Zaraz chyba na YouTubie ograniczenie kurwa zarabiania.
O!
Elo. Nie ma.
Balans się dokonał, dwa pierwsze.
Spokojnie, to teraz powiem coś takiego na... dzięki...
Na pałę, na pałę, na pałę, na pałę! Na pa...
A fajny push, nic nie zrobił.
O nie! Detonit, co za ham. Ham solo.
Ale bo do góry zrobiłam.
Detonit. Ty, na pałę. On nie chce...
A, to jest ten sposób, ojej.
On nie chce iść na pałę, więc ty... Mm, o, o, dobra.
Ojej, puszyk.
No. Uuu.
Ale łatwo.
O,
A on przeżył, co jest?
lol. Oni się tutaj zrespią, bo oni tutaj mają respa. O kuźwa.
Ty żyjesz tym udarem? Ja pierdolę.
No nie wyleciał! Ja pierdzielę.
To jest Kylo, aha.
Ej, kurwa, śmiać się, będzie chciał.
Na pałę. Na pałę.
Spadnij, kurwo.
Kurde mol.
Nie spadnie.
No i dupa.
Prądem gadałem.
Dobra, ja muszę, ja muszę ich prądem.
O kurwa!
Ty,
Mm, co?
Nie wierzę.
ty, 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 ty! Mam czy nie mam? Mam, dobra, łatwo.
Ja bym musiał, ja bym musiał ich prądem.
Kurwa!
Ja bym, ja bym musiał ich prądem, wiecie?
Jest, żyje! Znowu się ta kurwa, chodź coś.
Z prądem.
Ja jestem nieżywy. A ty jesteś udarem, to jakbyś zdechł, to będzie żył.
Lewy wyszły.
O! Jest! Wyleciał!
Żyjesz?
Ciul.
Zjebałem się sam! Ej, żyję!
Nie, żyjesz.
LOL! Na gałęzi.
O, widziałem, widziałem to, kurwa.
A, kurde.
Można by w sumie zostać gdzieś przy tych kopułach w sumie gdzieś.
Tu, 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 tu.
Może na te drugie iść, na ten nasz resp, co to tam było.
A, ta, tam możemy iść, na pewno.
No tam takie bardziej otwarte było, nie?
I na pałę! Kurde.
Jebał się sam na czterech.
Uważaj, bo tu gdzieś słyszę, że biegną.
O, Łukasz! Łukasz, no chodź na pałę! No, Łukasz!
Cho- chodźcie tu na drugą stronę.
Na to czy tam? Na nasze ten resp.
Ale na, na, na ten nasz
Ale nasz, nasz,
O.
resp, nie?
nasz ulubiony Muppet postanowił się wyjebać za zero.
Dobra. Okej, dobra.
Ty nie.
<laughs>
Nie, no ten drugi.
<laughs> Ja idę.
O kurwa, nie wierzę w tą grę.
Brawo.
Ja trzymam górę.
Ja idę do was, idę już do was.
Ty,
Ja patrzę górę.
Spokojnie.
Lord Cipasa, weź tutaj za te skrzynki. <laughs> Sprankujemy Cipasa.
O.
<laughs> Nie, nie pójdź tam.
<laughs>
O. <laughs> Lord.
Ja trzymam, ja trzymam górę. Idą lewej. Nie, środkiem. Czekaj, kurwa.
A.
Środkiem. Wszyscy środkiem.
Ej, tutaj, ej, tutaj, patrzcie, tutaj utknę w...
Nara.
<laughs> A co?
Ej, co to było?
Co,
LOL.
Nie wiem.
co to było? Ej, co to jest?
Jak on kurwa skoczył? Ja pierdolę.
What?
Ktoś mu, ktoś go puszczą chyba.
Ej, nie, ja go zamroziłem, on powinien stać yy, zamrożony, kuźwa tam. On, on sobie wstanął i poszedł.
No nie wierzę w tą grę!
Prawie mnie wypchnął jeszcze, kurwa jebaniec.
Lol. Ej, to jest niemożliwe.
No gin tym lukiem, dobra.
Tak.
No.
Dobra, mam genialny pomysł.
No, ho, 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 na pałę, ho, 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 i na pałę.
Ale bot.
No.
Mam
O, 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 o.
O, o.
zajebisty
<laughs> Jaki o, idzie ten zjazd?
Pierdol.
O, chodź, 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 Łukasz, no, no chodź na pałę, chodź, chodź, pomacham ci patykiem.
Nie pierdol.
pomysł, pomysł, pomysł jest mocny, ale...
<laughs> Kurwa Thanos jak taki bot.
O! I, o, no, a!
To jest gra tylko na miecze! Takie są zasady gry! <laughs>
Mhm, tak, tak.
I, na pałę. I cyk. <laughs> Ała!
Wal, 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 wal.
Ktoś wziął strzelca, leje wzięli.
Na pałę.
Dobra, łatwo.
Oleja.
To dawaj ją.
Zaraz lei nie będzie.
O, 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 o. <laughs>
No, <laughs> o kurde. Ja ich po prostu młynkiem takim, o. Młynek, młynek i kurde nie ma ich.
Czy to?
O. O, o. Ej, jak on to uniknął tego?
O, wal, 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 wal. Dobra. Na górę weszła.
Na pałę.
Tak, wtedy wyjdzie.
Na górę. Dobra, jest na jestem na górze razem z nią. <laughs> O, ale...
Leja.
Wal.
Czekaj. Zaraz ich wypchnę, bo mam... E, przygotuję sobie. Żyjecie tam, nie? I cyk, lecą! No nie wylecieli, serio.
O, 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 dobra.
Hm. Dobra.
Gdzie ten lukiem?
Weźcie tego luka ode mnie.
Ja pierdolę, zapałę.
Na pałę. Łukasz, chodź na pałę, no, no chodź. A, dobra, zginął.
Tanka wzięli.
No chodź, Łukasz, chodź, Łukasz, na moją pałę. Chodź, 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 chodź. A, A kurde.
<laughs>
Nie ma. Kurde, co za ham. Ham solo.
Cofnijmy, cofnijmy, bo to ja to jestem R I P.
Mhm, tak, tak.
<laughs> O kurde, wyleciał.
O!
O nie.
O, wypierdala.
O kurde. No, aha.
A, był.
<laughs>
Jasno.
No to, no to niezłe.
O. Pokażę ci ciemną stronę.
Lasa chyba.
I pokażę ci gołą klatę.
Panek.
No. O, leci! Dobra, poleciał.
Prawa, prawa, prawa.
Widzę.
Bo to nie zawsze...
Dobra, na pałę, jebać.
I wypierdalasz. Nie! Kurwa, dobra.
<laughs> Eee...
Cześć, jak mi go weszłem, lewy przycisk myszki, nic więcej.
Ta, ale mogłem go rzucić w sensie, no.
No dlaczego ktoś strzela we mnie?
Już to ogarniam, moment.
O. <laughs> O.
<laughs> Artyleria i chuj.
Dawaj, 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 dawaj. Walcie go. Cyk, lecisz, Łukasz. No, dawaj, no i co zrobisz teraz? Dwójeczkę użyjesz? No dawaj, no dwóje, no dwu, daj, cyk, dwójeczka. Na pałę. <laughs> O, o.
Ja pierdolę kula. Nara.
O kurde, ej, na pałę, ej, na Dlaczego oni na pałę? Na, na...
Help! Idę?
O nie!
Kurwa, puści, puści, puści.
Noż ty...
Mam.
No dlaczego Han Solo na mnie się na... skupia? Co on jest?
Masz low A P, ty.
Się skup...
Nie ma Hana, duo.
Skupi.
A, dwóch zostało, co jest, kurwa.
Ale jak, jak to jest, że Han Solo się bije z hrabią Sudoku, a, a, a bije mnie?
Ojej.
Na cholerę. Nie wiem.
Bo jest jebnięty.
Aha, lol.
<laughs>
Był.
Duszenie nie zadziała, jak był zamrożony, nie? Po co?
Po co? Nie, nie.
Droid został powietrzny w ogóle.
Moc, moc tak nie działa, pamiętaj, nie?
Kurde, ale spamią na tym Discordzie, ja pierdzielę.
Kogo, kogoś, kogoś ścina.
Jak wściekli.
Tego się wy... wy...
Franka ścina.
Wiecie, jak wściekli.
O, czubaka.
Jak wściekli normalnie. I cyk, lecisz Chewbacca. <laughs> Już dwanaście killstreak, kurde.
Ale go ścina.
dwunastu. Kogoś ścina.
Ciebie.
<laughs> Nie?
No, głos ci ścina.
Ścina mnie?
Tak jakby.
Gdzie?
Nie, ciebie nie, tylko chyba głos twój.
Aha.
Ja pierdolę.
Kur... Ej, kurde! Ja...
Ja pier...
A, wjebał się tu, ja pierdolę!
<laughs>
Nie wyjdziesz stąd, ni chuja już. Chyba że się puszczą.
O, o, oj, dobra! <laughs> Pa, pan...
Nie, no nie pierdolę, ten się wjebał. Kurwa. No to Lord Cipa zmienił coś fajnego na to.
Oj, pomogę ci. O, dobra, razem utkniemy. O, <laughs> razem w dół.
O, o Boże.
Ale <laughs> w dwóch...
Jak się to stoimy, kurwa.
W dwójkę, kuźwa, stoimy sobie ta, w dwójkę normalnie.
Jak pedały, kurwa.
Ten buder patrzący się na tych downów. <laughs>
O, Anakin nawet się znalazł, kurwa, w topce.
O, o. Także bywajcie. By, bywajcie misiaczki, kurde. <laughs>
Bywaj. Bywaj.